Klimat dowolnego miejsca na Ziemi zależy od wielu czynników, takich jak jego położenie, cechy środowiska przyrodniczego tego konkretnego miejsca, ale też miejsc z nim sąsiadujących. Zapraszam na lekcję o czynnikach kształtujących klimat. Czynniki kształtujące klimat w Polsce to ilość energii słonecznej docierającej do powierzchni terenu, położenie w Europie Środkowej, bliskość prądów morskich, położenie nad Morzem Bałtyckim, ukształtowanie powierzchni i przemieszczanie się mas powietrza. Omówmy sobie po kolei każdy z tych czynników. Zacznijmy od ilości energii słonecznej docierającej do powierzchni terenu. Zależy ona od szerokości geograficznej. Terytorium Polski w przybliżeniu rozciąga się między 49 i 55 stopniem szerokości geograficznej północnej. W konsekwencji dociera do nas umiarkowana ilość energii słonecznej. Przejdźmy do drugiego czynnika, czyli położenia Polski w Europie Środkowej, czyli między Oceanem Atlantyckim na zachodzie, a kontynentem azjatyckim na wschodzie. Z tego powodu klimat Polski ma cechy przejściowe między klimatem morskim na zachodzie Europy, a klimatem kontynentalnym na wschodzie kontynentu. Spójrz, na mapie kontynentu zaznaczam cztery różne stacje meteorologiczne w czterech różnych miastach położonych w różnych częściach Europy. Te miasta to Valentia, leżąca w Irlandii, Hanower w Niemczech, mamy też naszą Warszawę i rosyjskie miasto Orenburg, leżące na granicy dwóch kontynentów Europy oraz Azji. Na tym wykresie zaznaczyłam średnie temperatury w lipcu, czerwona linia wykresu, i w styczniu, niebieska linia wykresu, dla tych czterech miast. Zauważ, że im dalej na wschód, tym różnica między temperaturami stycznia i lutego jest coraz większa, a tym samym większa jest też roczna amplituda temperatury powietrza. Z kolei na tym wykresie przedstawiono roczne sumy opadów dla tych czterech miast. Zauważ, że im dalej na wschód, tym mniejsze roczne sumy opadów. Kolejny czynnik kształtujący klimat to bliskość prądów morskich. Zachodnie wybrzeże kontynentu opływa prąd północnoatlantycki i jego odgałęzienie, prąd norweski. Ich obecność sprawia, że klimat zachodniej Europy jest znacznie cieplejszy niż innych obszarów położonych w podobnych szerokościach geograficznych. Czynnik czwarty. Położenie nad Morzem Bałtyckim. Musisz wiedzieć, że położenie nad zbiornikami wodnymi łagodzi klimat. Więc tak jak Ocean Atlantycki łagodzi klimat w zachodniej Europie, tak Bałtyk łagodzi klimat w Polsce. Ale ze względu na stosunkowo niewielkie rozmiary Morza Bałtyckiego, jego wpływ ogranicza się do obszarów w odległości do kilkudziesięciu kilometrów od brzegu.
Ważnym czynnikiem kształtującym klimat w Polsce jest ukształtowanie powierzchni, od której zależy rozkład opadów i wartości temperatury powietrza. Polskę charakteryzuje pasowy układ rzeźby terenu. Ważny jest przede wszystkim równoleżnikowy przebieg Karpat i Sudetów, przez co docierają do nas masy powietrza głównie z zachodu i ze wschodu. I czynnik ostatni. Masy powietrza przemieszczające się nad Polską. A są to po prostu części powietrza w atmosferze o podobnej temperaturze i wilgotności. A dlaczego te masy powietrza w ogóle się przemieszczają? Otóż winny jest wiatr, który powstaje na skutek różnic ciśnienia atmosferycznego. Ciśnienie atmosferyczne to nacisk, jakie powietrze wywiera na powierzchnię Ziemi. W niektórych miejscach ten nacisk jest silniejszy, w innych słabszy. Jego wartość podajemy w hektopaskalach. Powietrze dąży do wyrównania różnicy między wartościami ciśnienia nad sąsiadującymi obszarami. W tym celu przemieszcza się. I to od miejsca, gdzie panuje wyższe ciśnienie, czyli od wyżu barycznego, do niżu barycznego, czyli obszarów o niższym ciśnieniu. To, jak rozkładają się wartości ciśnienia atmosferycznego, przedstawia się za pomocą izobar, czyli linii łączących punkty o tej samej wartości ciśnienia. Jeśli chodzi o Polskę, to masy powietrza napływają z wielu kierunków, co powoduje dużą zmienność pogody. Największy wpływ mają masy powietrza napływające z zachodu, czyli z nad Oceanu Atlantyckiego. W zimie powodują one ocieplenie, opady deszczu ze śniegiem i odwilż. Z kolei latem przynoszą ochłodzenie, wzrost zachmurzenia i opady. Rzadziej docierają do nas masy powietrza z nadkontynentu azjatyckiego. Zwykle napływają zimą, przynosząc mroźną i słoneczną pogodę. Jeśli docierają latem, dni stają się upalne i suche. Sporadycznie napływają do nas masy powietrza z nad południowej Europy i Afryki. Ciepłe i wilgotne powietrze zwrotnikowe morskie powoduje wzrost temperatury i burze. Z kolei powietrze zwrotnikowe kontynentalne jest ciepłe lub gorące, suche i bardzo zapylone. Gdy nadpływa nad Polskę, pogoda staje się słoneczna. Bardzo rzadko dociera do nas powietrze arktyczne. Najczęściej dzieje się to wiosną. Mamy wtedy przymrozki czy majowe ochłodzenia. Choć zdarza się też, że napłynie do nas zimą, przynosząc silne mrozy i obfite opady śniegu. Zapamiętaj najważniejsze. Najważniejszymi czynnikami kształtującymi klimat Polski są ilość energii słonecznej docierającej do powierzchni terenu, położenie między Oceanem Atlantyckim na zachodzie a kontynentem azjatyckim na wschodzie, bliskość ciepłych prądów morskich, prądu północnoatlantyckiego i prądu norweskiego, położenie nad Morzem Bałtyckim, ukształtowanie powierzchni, przemieszczanie się mas powietrza.